Cześć moi drodzy, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj mamy odcinek poświęcony opisowi gatunkowemu, będzie to opis gatunkowy Polyrhachis dives. Będzie to forma standardowa, to znaczy, że będę opowiadać o swoich doświadczeniach hodowlanych, ale też poruszymy takie suche fakty, które można znaleźć w internecie. Zaczynamy. Występowanie. Gatunek pochodzi z Azji, występuje w Japonii, w Chinach, Indonezji, Malezji, Borneo, Nowej Gwinei i na Filipinach. Generalnie chodzi tutaj głównie o Azję Południową. Wszystko to możecie zobaczyć na mapie, która Wam się w tym momencie właśnie wyświetla. W literaturze znalazłem też informację o tym, że notowane są w Australii, natomiast wspomniano tylko i wyłącznie rodzaj Polyrhachis, nie wspomniano tam o żadnym konkretnym gatunku. Jeżeli chodzi o naturalne środowisko, to zajmują głównie widne łąki, skraje lasów, a także tereny przyrzeczne. Bardzo często zakładają gniazda w gałęziach drzew, które zwisają nad powierzchnię wody, co jest oczywiście działaniem strategicznym, dlatego że ogranicza to możliwość dostępu do kolonii dla drapieżników. Ogólnie zamiłowanie do środowiska wodnego potwierdza przede wszystkim ich obecność na terenach zajętych pod uprawy ryżu. Według ciekawostek dostępnych w internecie mrówki te zamieszkują właśnie uprawy ryżu, gdzie działają bardzo korzystnie, dlatego że redukują liczebność szkodników atakujących rośliny. Natomiast jak wiadomo, każdy medal ma dwie strony. Tutaj przejawia się to tym, że prządki niestety tworząc gniazda bardzo często wykorzystują do tego rośliny ryżu, na których robią sobie konstrukcję pod gniazdo, co z kolei negatywnie wpływa na to, jak rolnicy je widzą, dlatego że po prostu zaczynają postrzegać je wtedy jako szkodnika. Morfologia. Królowa osiąga od dziewięciu do dwunastu milimetrów, natomiast samce, i tu podkreślam samce, nie robotnice, od sześciu do dziewięciu milimetrów. Mówiąc o samcach, trzeba powiedzieć, że są bardzo wąskie i chudziutkie, chociaż długością dorównują robotnicom. Same robotnice osiągają od sześciu do dwunastu milimetrów długości ciała i są bardzo zbliżone wyglądem do królowej. Podstawowa różnica między nimi to jest w odróżnieniu od innych gatunków nieduży odwłok królowej, dlatego że królowa praktycznie ma odwłok identyczny jak robotnice, a po prostu duże masywne plecy z bliznami po oderwanych skrzydłach. Gatunek nie jest polimorficzny, co oznacza, że wszystkie kasty wyglądają podobnie, natomiast w mojej kolonii zauważyłem, że robotnice mogą różnić się rozmiarami w zależności od kasty. Porównując wielkość robotnic Polyrhachis z naszymi rodzimymi mrówkami, powiedziałbym, że są one zbliżone do rodzaju Formica, w tym również do Formica sanguinea, co oznacza, że osiągają dość spore rozmiary. Ciało robotnic jest wyraźnie kanciaste, na tułowiu posiadają bardzo liczne, ostro zakończone wyrostki.
Biologia i zachowanie. Królowa zakłada kolonie w sposób klasztorny. Gniazda lokalizowane są w szczelinach skalnych, w wysokiej trawie, a także na gałęziach drzew. W warunkach sztucznych przeważa model gniazda na drzewie, choć w naturze ten rodzaj pojawia się wyjątkowo rzadko. W jednej kolonii może występować więcej niż jedna królowa, ale w odróżnieniu od wielu gatunków, u których tylko jedna jest dominująca, tutaj królowe żyją wspólnie i nie ograniczają się w składaniu jaj. Gatunek rozwija się bardzo szybko, z jaj wylęgają się larwy, które wykorzystywane są potem do budowy gniazda. Przędza, którą wytwarzają do produkcji kokonu, w którym chcą się przeistoczyć, wykorzystywana jest potem do budowy jedwabnych gniazd, które następnie pokrywane są resztkami roślin, ziemi, patyków, tylko i wyłącznie w celu zamaskowania. W internecie krąży mit, jakoby poczwarki prządek zawsze były pozbawione oprzędu, dlatego że jest właśnie wykorzystywany do budowy gniazda. Moja praktyka hodowlana temu przeczy, dlatego że moje własne doświadczenia z tym gatunkiem, czyli trzy lata obserwacji, dowodzą, że poczwarki zawsze, ale to zawsze oprzęd posiadają. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby jakakolwiek poczwarka nie miała oprzędu. Pamiętajcie jednak, że takie doświadczenie nie może być doświadczeniem, które potwierdza regułę, dlatego że jest to po prostu tylko jedna kolonia. Gdybyśmy obserwowali więcej kolonii, to oczywiście możemy wysnuć wniosek, że po prostu jest to mit. Gatunek ten jest wyjątkowo agresywny. Pomimo tego, że mrówki nie posiadają żądeł, to zdolne są do uwalniania pocisków z kwasu mrówkowego. W swojej obronie używają też bardzo silnych żuwaczek. W chwili zagrożenia robotnicy przyjmują bardzo charakterystyczną pozę. Zarówno głowa, jak i przednia część tułowia są wznoszone ku górze, natomiast mrówka, podpierając się na tylnych kończynach, odwłok kieruje do przodu, pod tułowiem. Przyjmuje w ten sposób bardzo charakterystyczną pozę obronną. Robotnice podczas obrony gniazda w chwili ataku bardzo dotkliwie gryzą i opryskują napastnika kwasem. W praktyce hodowlanej należy więc uważać, by mrówki nie zatruły się oparami kwasu w trakcie manipulacji wewnątrz terrarium. Wielkość kolonii. Kolonia może osiągnąć około dwa do trzy tysiące osobników. W naturze jednak kolonie mogą rozwijać się przez tak zwane pączkowanie. Mam tutaj na myśli to, że nowe królowe zakładają gniazda w sąsiedztwie kolonii matecznej, w wyniku czego powstaje system połączonych ze sobą gniazd tworzących superkolonie. W kwestii zimowania nie ma za dużo do powiedzenia. Jest to gatunek egzotyczny, który nie wymaga zimowania. Czym karmić mrówki? W warunkach sztucznych podajemy oczywiście miód i owady karmowe. U mnie bardzo często przyjmują karaczany i świerszcze. Bardzo chętnie przyjmują też soczyste owoce, głównie cytrusy, ale także inne owoce takie jak brzoskwinia czy winogrono.
Warunki hodowli. Jeżeli chodzi o trudność hodowli, to powiedziałbym, że jest to gatunek łatwy. Nie stwarza większych problemów hodowlanych, przy zapewnieniu odpowiednich warunków bardzo szybko się rozwija. Temperatura, jaka powinna panować na arenie, to dwadzieścia cztery do trzydziestu stopni Celsjusza, natomiast w gnieździe dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu. Jeżeli chodzi o wilgotność, to zarówno na arenie, jak i w gnieździe powinna wynosić około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Loty godowe mrówek odbywają się od września do października. Teraz troszeczkę ciekawostek hodowlanych. Mrówki bardzo chętnie opuszczają zajęte gniazdo. W wyniku nieszczelności terrarium często obserwuje robotnice, które uciekają i chodzą po pokoju. Zawsze jednak wracają do gniazda. Robotnice mogą oddalić się od gniazda na bardzo duże odległości. Obserwowałem u siebie robotnice spacerujące po chodniku przed moim domem, natomiast terrarium stoi na trzecim piętrze. Gatunek ten wykazuje najwyższą aktywność w ciągu dnia. Nocą ilość mrówek na arenie spada często nawet o dwie trzecie. Mrówki bardzo często przełamują barierę fluonu, oleju i pudru. Ważne jest, by tą barierę bardzo często odnawiać. Im więcej mamy robotnic, tym częściej trzeba to robić. W środowisku naturalnym mrówki te stanowią żywiciela dla grzyba, którego nazwa wyświetla się Wam w tym momencie na ekranie. I w tym odcinku to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Nowe osoby zapraszam do dołączenia do naszej mrówczej kolonii, a stałych widzów zapraszam do komentarzy, na Instagram, na Facebooka i do przyszłych materiałów. Trzymajcie się i czołki w górę.